W 2019 roku Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Głogowie Małopolskim obchodzi swój jubileusz 70 lat istnienia. Biblioteka została założona w 1949 roku. Była to akcja większej skali, ponieważ jednocześnie w całej Polsce powstało 1600 bibliotek gminnych.
Dzisiaj, 8 maja, obchodzimy Dzień Bibliotekarza. I stąd właśnie w dniu dzisiejszym postanowiliśmy świętować jubileusz naszej seniorki, biblioteki, która w gminie Głogów Małopolski jest najstarszą instytucją kultury.
Z czasem biblioteka rozrastała się, ponieważ tworzone były inne biblioteki, biblioteka gminna, biblioteki gromadzkie. Także na dzień dzisiejszy biblioteka po 70 latach swojego istnienia składa się z wypożyczalni dla dorosłych i wypożyczalni dla dzieci oraz czytelni w Głogowie Małopolskim oraz pięciu filii: w Przewrotnym, Wysokiej Głogowskiej, w Budach Głogowskich, w Rudnej Małej i w Rogoźnicy. Zostały w tym dniu podczas uroczystości jubileuszowych rozdane nagrody dla ponad 30 czytelników. Co najważniejsze, połowa z nich to była dzieci i młodzież, a więc kwiat naszego przyszłego społeczeństwa. Drodzy czytelnicy, biblioteka zawsze będzie z wami. Mam nadzieję, że wy również pozostaniecie z biblioteką.
Szanowni Państwo, rok 1949, bardzo trudny okres dla wszystkich Polaków. Wiemy, że to okres tuż po zakończeniu II wojny światowej, kiedy mieszkańcy jak gdyby mieli inne priorytetowe działania związane ze swoim życiem, bo przecież i odbudowa miast, i odbudowa zakładów pracy, i troska o takie sprawy naprawdę podstawowe, bieżące, to był w tym czasie najważniejszy czynnik. Natomiast cieszę się, że również mieszkańcy, którzy wtedy tutaj w tym mieście byli, myśleli o tym, że oprócz tych spraw naprawdę podstawowych należy myśleć również o rozwoju intelektualnym i między innymi o stworzeniu właśnie biblioteki, czyli miejsca, do którego każdy mieszkaniec bez względu na pochodzenie, na status społeczny mógłby przychodzić, wypożyczać książki i w ten sposób ubogacać siebie i również poszerzać swoją wiedzę.
Dzisiaj już szósta osoba kieruje tą instytucją.
Muszę pogratulować bardzo serdecznie panu dyrektorowi Robertowi Borkowskiemu i wszystkim pracownikom tej instytucji za to, że codziennie wkładają wielki trud w to, aby to wspaniałe dzieło czytelnictwa na terenie naszej gminy się rozwijało. Jednocześnie zachęcam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które jeszcze do tej pory w naszej bibliotece nie były, aby przychodzić, wypożyczać. Jest bardzo wiele nowości książkowych i na pewno każdy, kto tylko zechce, znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Cała wiedza od czasów cywilizacji starożytnej zawsze była gromadzona w bibliotece. Cała wiedza zawsze była spisywana. Gdyby nie spisanie wiedzy, nie można byłoby jej przekazywać dalej. Nie mogłaby się rozwijać ani kultura, ani cywilizacja. Także biblioteka zawsze była skarbnicą wiedzy, zawsze gromadziła to, co jest człowiekowi najbliższe.
Bardzo ważny jubileusz, ponieważ biblioteka liczy już 70 lat. Biblioteka jako bardzo ważne miejsce dla kultury, dla języka, dla nauki polskiej. Pięknie się rozwija. Ten czas na początku trudny, tak jak się tworzy historia jakiejś instytucji w trudnych latach 40. i 50., a potem już coraz bardziej bogata w księgozbiór, w działania różnego rodzaju. W tej chwili to już biblioteka jest, można by powiedzieć, nowoczesną biblioteką, ponieważ już tworzy się katalogi online, bazy czytelnicze, pracuje także na rzecz środowiska lokalnego w ten sposób, że organizuje różnego rodzaju wydarzenia kulturalno-oświatowe, ale też i wydaje publikacje. Tutaj bardzo ważna jest pasja pana dyrektora, to takie zacięcie historyczne, takiego szperacza, powiedziałabym, który odnajduje różnego rodzaju stare dokumenty, różne lokalne informacje wydobywa i pokazuje mieszkańcom Głogowa i światu, mam nadzieję.
Lecą, lecą gwiazdy złote w ognistym snopie. Klęknij sobie, żołnierzyku, klęknij w okopie. Lecą, lecą gwiazdki z nieba, więc paciorek zmówić trzeba, zmówić potrzeba. Do góry! Lecą, lecą gwiazdki złote, lecą po niebie. Dla ciebie to, żołnierzyku, lecą dla ciebie. Bo gdzie spadną gwiazdki złote, wnet ukoisz ból, tęsknotę, pójdziesz do nieba. Bo gdzie spadną Gwiazdki złote, wnet ukoisz ból, tęsknotę, pójdziesz do nieba. Pójdziesz do nieba!